Dzisiaj, Remik, w innych warunkach nagrywamy.
Tak, gdzie jest nad wodą jesteśmy.
Dzisiaj <laughs> nad wodą. Witamy się, Remik.
Czołem, cześć.
Opowieści dziwna treść.
Tak. Koncept na dzisiejszy odcinek powstał nam już dawno temu, tylko przyznamy się szczerze, że mieliśmy obawy, żeby opowiedzieć o swoim przemyśleniu na temat pewnego nurtu w wędkarstwie.
Ale w nurt okej, w porządku nurt.
Nurt jest okej. A inspiracją do tego było, słuchajcie, bo byłem z moim sympatycznym kolegą Łukaszem w niedzielę na tak zwanym porzucaniu do wody. Darek kicha.
Kicha, kicha.
Porzucaniu do wody i ten mój kolega pracuje w dużym sklepie, nie będziemy robić reklamy, gdzie się handluje rybami. Również rybami. AGD mają ryby, tam zlewozmywaki, wszystko jest i ryby też są. No i co za sklep.
Co za sklep?
No i ten nasz kolega przywiózł nam z Darkiem fantastycznego dorsza norweskiego. I tak rzuciliśmy, kurczę, no to jest dobry czas, żeby opowiedzieć o wędkarstwie, o catch and release, o złów i wypuść. Bo pewnie wielu z was wie, że my trochę do tego podchodzimy tak bardzo po wędkarsku.
Chyba tak w normalny sposób, ze zdrowym rozsądkiem.
Tak nam się wydaje.
Znaczy tak mi tam się wydaje, oczywiście, że tak.
Tak, ale od samego początku. Zanim o metodzie złów i wypuść, najpierw trzeba powiedzieć, co to jest wędkarstwo dla... Bo oczywiście będziemy jak zwykle opowiadali, czy ja będę opowiadał, Darek będzie mi wtórował w tej opowieści, będziemy opowiadać o naszym wędkarstwie, tak?
A skąd będę wtórował?
A może byś negował, nie wiem jeszcze tego. Czyli ja opowiadam wam o tym, co ja mam w głowie, co moja głowa w środku trzyma, jeśli chodzi o wędkarstwo, a nie jest to jakiś wyznacznik i metoda postępowania. I teraz tak. Samo wędkarstwo to nie jest łowienie ryb, dla mnie przynajmniej. To jest pasja wielka, to jest miłość do przyrody, to jest obserwowanie tej przyrody, to jest podglądanie podwodnego świata, to jest wyciąganie wniosków, prowadzenie notatników, a organizowanie wypraw, planowanie tych wypraw, życie nad tą rzeką często po tygodniu czy po 2 tygodnie w namiocie.
Organizowanie wypraw.
Staramy się...
Nieczęsto marznięcie, moknięcie.
Tak, często staramy się na takich wyjazdach nie brać ze sobą żadnego jedzenia, żeby starać się tam przetrwać, zbliżyć jak najbardziej do natury. I to jest dla nas wędkarstwo. Te ryby są często dodatkiem. Ryby są często taką fantazją naszą na tych wyjazdach.
Jeszcze bym nazwał to ryby są taką zamknięciem całości.
Tak, uzupełnieniem całości, zamknięciem taką klamrą nad tym wszystkim.
Uzupełnieniem.
Ale najważniejsze jest to piękno przyrody i to, żeby tam przeżyć jak najfajniejsze chwile. My często jeździmy na przykład o tej porze roku, jak nie jest łatwo rybę złowić, jakieś tam się okonki drobne łowi, to my jeździmy, nie mówimy Darkiem, że jedziemy na ryby, tylko jedziemy na kiełbasę.
Bierzemy boczek, kiełbasę.
Boczek, kiełbasę, termosy z herbatą, porzucamy trochę razy ognisko sobie robimy. Ale to jest wędkarstwo nasze. I teraz tak.
My w tym internecie siedzimy, wędkarskim internecie od dobrych paru lat i jak zapewne też wielu z Was, też tak samo jak i my to widzi, od jakiegoś czasu, powiedzmy, nie wiem, od 10, od 12 lat, coraz bardziej popularna staje się metoda złów i wypuść.
Znaczy tam myślę, że ta metoda została nazwana dopiero, bo ludzie tak postępowali wcześniej również.
Oczywiście, no i zaraz podamy kilka przykładów. Natomiast to jest słuszne, tak? Bo to z tym nie dyskutujemy. Natomiast powstała taka grupa, może jakaś taka odłam wędkarzy, tak? Którzy generalnie większość czasów nie spędzają nad wodą, na rybach, na wyjeździe, na kiełbasie czy pod namiotem, a oni spędzają czas w internecie czy w towarzystwie swoich kolegów, dyskutują o sprzęcie, dyskutują o, nie wiem, o jakiś tam ekwipunku wędkarskim, natomiast mniej uczestniczą na rybach. Znaczy mniej wyjeżdżają na ryby. Z różnych przyczyn. Tego nie negujemy, to też jest fajne, tak? Bo to co złego jest w tym, żeby sobie...
Taki sposób mają, tak wygląda ich wędkarstwo po prostu.
Tak. I teraz ja zwróciłem uwagę na kilka aspektów tego nowego wędkarstwa, które przyznam szczerze, że troszkę zaczęło mnie złościć, irytować i w pewnym momencie nawet zaczęło mi się robić smutno. Nie mi, bo ja mam gdzieś. Ja mam swoją głowę, mam kilka lat na karku, także ja wiem, jak mam postępować. Natomiast ten film kierujemy do wszystkich młodych wędkarzy i do wszystkich wędkarzy, którzy szukają jeszcze swojej drogi. I chcemy opowiedzieć i zaprosić Was do dyskusji, bo nie chodzi o to, żebym ja wygłosił kolejny monolog.
Czy tutaj w komentarzach, czy u nas na forum.
Tak.
Zapraszamy serdecznie.
Opowiedzcie o tym, co Wy myślicie o tym naszym gadaniu, o tej filozofii złów i wypuść, catch and release. Zwrócicie uwagę, wiele osób ma podpisane na forach w stopkach C&R, złów i wypuść, ryba wróciła w dobrej kondycji. Wszystko jest fajne. Tylko na samym początku tej filozofii tego złów i wypuść, moim zdaniem musi być to piękno przyrody i to miłość do tej przyrody. Bo w moim odczuciu ta zasada kompletnie nie działa w momencie, gdy, słuchajcie, my idziemy na ryby, kupujemy drogie wędki, drogie ostre kotwice, łowimy szczupaczka 50 czy 60 cm, który zaszlachtowany jest gdzieś przez dżerka czy przez gumę w środku w gardle kotwicami. Potem jest przeciągnięcie po trawie, 6 razy był w podbieraku, kolega go trzymał, my nastawialiśmy aparat i robiliśmy mu 8 zdjęć, wszystko trwało 10 minut. Szczupak nam się zalał krwią, a my na samym końcu robimy zdjęcie i wypuszczamy go i napiszemy na forum wędkarskim, że my go wypuściliśmy, catch and release, w dobrej kondycji wrócił do wody. No mnie gotuje się krew w żyłach. W jakiej dobrej kondycji? Jakie złów i wypuść? Jakie catch and release? To jest dla mnie ironia, to jest hipokryzja. To kompletnie nie jest złów i wypuść.
Teraz wam powiem, jak ja postrzegam złów i wypuść. Podstawowa sprawa jest to, że jesteś na rybach po to, żeby czerpać z tej wody, z tych ptaków, słońca, jak najwięcej dla siebie korzyści, tak? To jest filozofia. Zdarzyło mi się złowić rybę. Gdzieś tam ciągnę tego woblera, mam branie, wyciągam rybę. I teraz tak, w tym momencie od brania i holu zaczyna się zasada złów i wypuść. Ja nie stosuję żyłek 0,12 na klenie i na pstrągi, bo nie będzie złów, tylko będzie od razu wypuść. Tylko że z woblerem w pysku albo w gardle.
Lub pół godziny później.
Lub pół godziny po holu odjeżdżanie w nurcie, wyciągnę pół żywego klenia czy bolenia 40 cm, bo on mi, bałem się, że mi żyłki nie urwał.
Mhm.
To nie jest złów i wypuść. To jest wypuść i zabij. To nie jest zasada. Dobra, załóżmy, że go wyciągnęliśmy na brzeg. Jeśli masz w głowie, że ty wypuszczasz tą rybę, że ty jej nie chcesz, nieważne jaka to jest ryba, czy to jest mintaj, czy ciernik, to ty przed wyholowaniem tej ryby musisz mieć w głowie, co ty z nią zrobisz. Jeśli ją chcesz wypuścić, to weź ją wyczep w wodzie penem, zmocz sobie rękę, nie używaj podbieraków, siatki potężnych, ogromnych, gdzie ona się zaplącza 350 razy. Nie wyciągaj go na brzeg, nie dawaj koledze do podtrzymania, nie wkładaj w trawę, nie rób mu 25 zdjęć, tylko po prostu go wypuść, zanim się cała ta akcja catch and release ma zacząć. I teraz tak, w moim odczuciu to jest wzorowa sprawa. Wypuściliśmy rybę naprawdę tą, którą nie męczyliśmy, nie hetaliśmy po brzegu, nie oklejaliśmy ją liśćmi, piachem, nie uszkodziliśmy jej śluzu. Ta ryba ma największe szanse na przeżycie. Ona z pewnym prawdopodobieństwem, znaczy prawdopodobnie ze 100% skutecznością odpłynie i będzie żyła.
Czyli zadziała metoda.
Zadziała metoda. Nawet zachęcam, jest na amerykańskiej stronie, nie pamiętam, ale jak sobie wpiszecie po angielsku catch and release i tam metody i zasady, to ja kiedyś dotarłem do takiej fajnej publikacji, zrobił to jakiś uniwersytet, Wydział Biologii, jakieś badania ichtiologów na temat skuteczności wypuszczania złowionych ryb. Ja nawet u nas na forum, na Koronie Fishing kiedyś o tym pisałem, przytaczałem te wyniki.
Znaczy no, metoda działa, no to jest...
Działa. Natomiast ona przestaje, słuchajcie, działać, jeśli jest lato, jeśli jesteś na łódce i złowisz szczupaka, jest 30 stopni, wrzucisz go na łódkę, czy tam okonia, nieważne, rybę.
Trzymasz go 10 minut.
Trzymasz go 10 minut w tej łódce, on się tam wycheta po tym dnie, ty go nogą poprzesuwasz, żeby ci pudełka nie rozwalił, po czym zrobisz mu zdjęcie i go wypuścisz do wody. Ta ryba, mimo tego, że odpłynie, ona ma małe szanse na przeżycie. Jest szansa, że ona przeżyje, ale ona naprawdę musi odchorować i to długo. I teraz tak. Co jest ważne jeszcze w tej metodzie? Oczywiście to nie ma o samej metodzie długo gadania, bo to byśmy 3 dni. Natomiast co jest ważne? Pierwsza sprawa, cały czas podchodzimy z zasadą, jeśli nie masz w głowie ryby zabrać, to jej nie hetaj po brzegu. Jeśli ją chcesz zabrać, to nie bój się tego, że zostaniesz oskarżony o morderstwo, jeśli że cię wyzwie pół wędkarskiego świata. Jeśli masz ochotę zjeść wieczorem szczupaka, czy nie wiem, okonia to może nie jedz lepiej, niech on pływa, bo już 8 zostało, ale czy tam jakiegoś sandacza, tak? Czy klenia sobie złowisz, bo masz ochotę na klenia, to ci nikt w życiu z normalnych wędkarzy nie zwróci na to uwagi. Jeśli zabierzesz jedną rybę i sobie z żoną, z tatem, z kolegą zaprosisz na smażonego leszcza z kubkiem herbaty i z jakimś fajnym, zimnym piwem na deser, to coś w tym złego jest.
No i teraz, Henryk, ja się wtrącę, znasz moje zdanie na ten temat, co ja wielokrotnie powtarzam.
Tak, tak.
Na temat, czy lepiej złowioną rybę zjeść, czy kupić w sklepie.
No dokładnie.
Złowiona ryba przez ciebie, jeszcze inaczej. Wszystkie ryby, które leżą na tacach w sklepach, zostały złowione w sieciach. A wiemy, jak to wygląda łowienie w sieciach. Tysiące małych ryb przy okazji ginie. I myślę, że gorsze jest kupowanie ryby kupionej normalnie na stacji w sklepie, niż zjedzenie ryby złowionej przez siebie.
Ja wam... Oczywiście. Ja tu wyjątkowo w 100% zgadzam się z Darkiem.
Jak wiem?
Powiem wam jedną rzecz. Nas posłuchajcie chociaż częściowo i włączcie sobie po tym filmie inny film na YouTubie odłowy sieciowe na oceanach. Ja wam powiem, jak to wygląda w wielkim skrócie. Płynie wielki statek. Ciągnie za sobą sieć, która ma 2 km długości. To jest taki wór, który ciągnięty jest po dnie. Różne są rodzaje sieci oczywiście. Ciągnie ten wór. Zabiera z dna tego morza wszystko, co w nim żyje. Od kamienia, piachu, robaków, ryb i wszystko innego.
Światłowody.
Światłowody, wszystko tam jest wyciągane z tego morza. W tym wielkim worze są tony ryb, które duszą się już w trakcie tam ciągnięcia po dnie. Kiedy są wyciągane na górze, one ich nikt nie zabija, ich nikt nie, w żaden sposób nie skraca im życie. One po prostu leżą i się duszą w tych chłodniach na dole. Zamarzają żywcem. Te ryby później przetwarzane w masowy sposób, znaczy jeszcze zanim w międzyczasie, mam znajomego biologa, pana doktora Wojtka, naszego wspólnego kolegę, który mi opowiadał, co się dzieje. Ryba, która jest w stresie, wydziela ogromne hormony lęku. One się dostają do mięsa, tak? My to później, ale to zostawmy. I teraz tam świnie jemy ze sterydami, to i rybę z lękiem zjemy, nieważne. I teraz co się dzieje? Te ryby się duszą godzinami w tych kadziach. Jaka jest większa szkoda? Zabić milion za jednym odłowem takich rybek, które wracają do wody i mewy z góry zjedzą?
Czy zjeść sobie złowionego sandacza?
Czy złowić sobie krąpia?
Czy sandacza nawet.
Nieważne, Darek, ryba, ryba, tak?
Oczywiście.
Czy złowić sobie krąpia takiego, bo mam go ochotę zjeść?
I to jest pierwsza sprawa.
Inna jest kwestia jeszcze taka, no jeżeli ktoś złowi 20 sandaczy, ale musimy o tym wspomnieć, że oczywiście tego nie popieramy, jesteśmy bardzo przeciwko czemuś takiemu, że chodzi nam o rozsądne podchodzenie do tematu.
Nie, to jest bez sensu, ja o tym nie mówię. Tak. Tak, znaczy, żebyśmy ustalili, nie jesteśmy za tym, żeby każdą rybę zabijać bez względu na okoliczność. Rybę sobie zabijmy raz w miesiącu, raz na 2 tygodnie, jedną, taką, którą zjemy na raz, nie trzymajmy jej w lodówkach, nie mroźmy jej, bo to jest bez sensu. Jedną sobie zabierz rybę, zjedz, pociesz się tym, że zostałeś panem survivalu i okej, fajnie. Jest jeszcze jedna sprawa, która mnie bardzo mocno irytuje, bo obok nas rośnie rzesza nowych wędkarzy. Oni mają dostęp do świetnej teorii, artykułów, do produktów wędkarskich, różnego rodzaju ekwipunku, ale ta wytworzona kultura internetu, czyli ta treść, która nakazuje pewnego rodzaju sposób postępowania tym młodym chłopakom, w pewien sposób ich
Ustawia.
ustawia, ubezwłasnowolnia, nawet upośledza ich działanie. Bo popatrzcie sobie na jedną rzecz. My mamy tutaj takie przykłady chłopaków młodych, świetnych wędkarzy, którzy przychodzą, oni mają po 17, po 20 lat. Oni cały czas są na rybach. Oni mają już świetną technikę, on już potrafi łowić, on już wie, o co chodzi w tym wędkarstwie. Natomiast i chciałby się w naturalny sposób pochwalić, że coś złowił. I teraz tak, po pierwsze, on musi mieć dowód, bo tego wymaga od niego ten świat wędkarski. Dowód w postaci ryby, tak? Wyciągniętej ryby na długich rękach, na szerokokątnym obiektywie, żeby ten okonek wyglądał jak bas wielkogębowy. To jest pierwsza sprawa. To jest głupie, bo po co się chwalić, że ja jestem najlepszy na świecie, tak? Złowiłem, fajnie i już, tak? Złowiłem na woblerka, na gumkę czy na coś tam i koniec. I na tym się powinno to skończyć w takim fajnym, modelowym schemacie. Natomiast po pierwsze, wymusza na nich internet to, ta kultura internetu, że oni się przepychają wielkością złowionej ryby, liczą te centymetry w internecie. Wiesz, o czym, Darek, mówię?
No rozumiem, o co ci chodzi.
37 plus.
Mhm.
Nadepnięte 28-25 centymetra, tak? To jest ta pierwsza kwestia tego obszaru, o którym mówię. A druga sprawa jest to, że ten chłopak młody musi wręcz, jest zmuszony przez internet do tego, że napisać, że ryba wróciła w dobrej kondycji do wody. Bo jak tego nie napisze, to jest domniemanie tej społeczności internetowej, że on ją zjadł. Jeśli nie napisze. Czyli jeśli mówi, złowiłem ci szczupaka 65 cm, to za chwilę się pojawiają głosy, na pewno zjadłeś, dobry był, na bułce, wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm, oczywiście.
A to jest słabe, bo od razu się zaznacza i oskarża tego człowieka o coś, A przecież możemy założyć, że on jest wzorem postępowania. On tego szczupaka mógł odczepić penem na bezzadziorowym haczyku w wodzie, go nie dotknąć palcem. Ale nie, internet już nagadał, że jest mordercą, zjadł go albo nawet sprzedał na bazarze.
Wiesz co, jeszcze jest jedna rzecz, jaka teraz mi przyszła do głowy. My jeździmy po całym świecie, jeżeli chodzi o wędkarstwo. Szwecja, Norwegia, inne kierunki, tak? Zobacz, jak tam ludzie podchodzą do tematu. Wielokrotnie się spotkałeś, ja na pewno się spotkałem z takimi sytuacjami, że przyjechał ojciec z synem, wyciągnęli wędkę, złowili rybę, jedną czy dwie, zabili ją, zawinęli się i pojechali do domu. Czyli przyjechali w celu złowienia ryby konsumpcyjnej, czyli do zjedzenia, tak?
Oni mieli jeszcze jeden cel. Ja, Darek, mam przed oczami, wielokrotnie ci opowiadałem, ale opowiem naszym widzom. Byłem w Norwegii z Frajterem. Siedzieliśmy na kamieniu, słoneczko, pamiętam, była sobota. Przyszedł Norweg z dwoma takimi gargamelami, swoimi synami pewnie. Każdy po wędce, rzucili do wody i złowili ze 6 takich pstrążków.
Tak.
Złowili te pstrążki, każdego jednego uśmiercili, mieli na takim patyku sobie go je nosili, a oni byli od nas ile? 20 metrów. I my sobie z Frajterem, paląc papierosa, sobie obserwowaliśmy, co oni robią. I dla mnie to było, ja otworzyłem oczy, mówię, Boże, jaki piękny świat.
Mhm.
Piękna rzeka, góry, facet z tymi chłopcami. I on nie był tam, Darek. To był pół cel, pół środek, żeby te ryby sobie w domu usmażyć, zrobić sobie obiad sobotni z chłopakami i z żoną pewnie, tak?
Mhm.
Tam był inny cel. On im pokazał wędkarstwo. Bo tak wygląda, Darek. Bo to wędkarstwo na tym polega dla wielu osób, że idziesz nad wodę, korzystasz z tej przyrody i masz ochotę w sobotę zabrać sobie rybę do domu i z tymi chłopakami usmażyć. I ja powiem ci jedną rzecz. On im pokazał, oskrobał, sfiletował pierwszego. Sfiletował, przesadziłem, bo ona nie były do filetowania, były takie rybki. Zabił, oskrobał, wywrzucił flaki, odciął głowę, pokazał. I za chwilę oni ze swoimi finkami mory robili dokładnie to samo.
Uczyli się.
I dlatego to było fajne. Nie mordowanie było fajne, tylko ta cała otoczka była piękna. W Polsce jakbyś to pokazał, wiesz co się dzieje? A ode mnie ogromna prośba, żebyście zauczestniczyli w komentarzach i nie dlatego, żeby nam tam robić jakąś aferę z filmem i tak dalej, żeby podbijać.
Poważnie? W komentarzach.
To nie o to chodzi. Jak 10% z Was przemyśli to, co powiedzieliśmy i wyciągnie własne wnioski z tego, to nam będzie bardzo miło.
Tak jest.
I nie...
Nawet jeżeli się nie zgadzacie z nami, to też się nie bójcie tego pisać, bo musimy też dojrzeć do pewnych tematów i spojrzeć na ten temat inaczej.
Tak, może my inaczej tak. Na sam koniec apel do wszystkich wędkarzy w internecie. Łączy nas wszystkich jedna wielka pasja wędkarstwa. I nie ganiajmy się po tym internecie, nie róbmy do siebie wycieczek, kto ma dłuższego.
Bo każdy łowi po swojemu, każdy łowi to, co umie złowić. I nie mówmy, że na jednego i na drugiego, że ktoś jest zły i głupi, bo ma złą wędkę albo nie potrafi łowić, bo może się uczy, a może ma zły dzień, a może coś tam.
Albo sobie sandacza wziął szczupaka.
Albo sobie wziął tam klenia do domu, że kleń niedobra.
Jednego.
Jak ktoś lubi, a ty jesz, jeden je salceson, drugi kaszanka, trzeci pulpety Darek.
Albo ktoś je pulpety. Jak można pulpety jeść?
Tak. Nie negujmy, że ktoś zabrał sobie jazia do domu, to jest wariatem. Może lubi. To jest jego prywatne życie, mamy demokrację i wolność. Patrzcie od ilu lat w Polsce. Tyle. Nara.